Witam Was bardzo gorąco. W ten piękny i słoneczny dzień gościmy dziś w Grzybowie, a konkretniej na jednej z historycznych ławek, z której za chwilkę dowiecie się między innymi tego, dlaczego Grzybowo to wieś, którą rozsławił gimnazjalista. Historia Grzybowa sięga X wieku. Prawdopodobnie w latach 20. lub 30. tego stulecia stanął tu piastowski gród warowny. Nazwa Grzybowo pojawiła się oficjalnie w dokumentach z XIV stulecia i pochodzi od członka rodu Bylinów o barwnym nazwisku Grzyb. Historia kościoła w Grzybowie sięga roku 1399, kiedy to wybudowano drewnianą kaplicę pod wezwaniem świętego Michała, posiadającą status kościoła parafialnego. W 1757 roku Stanisław Otto, władający Grzybowem, przebudował kościół i nadał mu dzisiejszy kształt. Tuż obok kościoła znajduje się replika romańskiej kaplicy wawelskiej pod wezwaniem świętych Feliksa i Adaukta, postawiona przez lutomskich, ostatnich właścicieli wsi. Wszystko to otoczone jest kameralnym i zadbanym cmentarzem parafialnym. Od Lutomskich właśnie w 1937 roku przyjechał do Grzybowa Olgierd Brzeski. Nie urodził się w Grzybowie, lecz przyjeżdżał tu jako młodzieniec do swojej cioci na wakacje. Jego największą zasługą jest, że jeszcze jako gimnazjalista dokonał pierwszych wykopów sondażowych na terenie grodu. Dlatego właśnie został patronem szkoły w Grzybowie. Grzybowo to kolejna piękna miejscowość w naszym powiecie i bardzo mocno zachęcam Was do tego, żebyście chociaż na chwilkę się tutaj zatrzymali. Tych, którzy czują pewien niedosyt, bo mało powiedzieliśmy dzisiaj o grodzie w Grzybowie, uspokajam. Będzie o nim więcej już w kolejnych odcinkach programu CoTam. Serdecznie zapraszam.